Zapraszam Was do programu Dojrzałe Piękno w Telewizji Pokolenia. Przed nami kolejny odcinek. Konstrukcja mojej twarzy, czyli brwi i usta. Źle dobrany kształt brwi psuje rysy twarzy, sprawia, że wygląda ona nienaturalnie, a czasem nawet śmiesznie. Jak nadać kształt brwiom? Jak dobrać kształt brwi do twarzy, aby wyglądała naturalnie? Makijaż nie jest pełny, jeśli nie uwzględnia brwi, jednak samo ich uczesanie czy pomalowanie niestety nie wystarcza. W przypadku brwi liczy się ich kształt, prawidłowe wymodelowanie. Nasze brwi powinny zawsze pasować do twarzy, dlatego warto poznać zasady nadawania brwiom idealnego kształtu. Co oznacza idealny kształt brwi? Czy jest to jakiś jeden zawsze modny wzór? No oczywiście, że absolutnie nie. Idealne brwi posiadają kształt dostosowany do naszego typu urody, a dokładniej do kształtu i rysów naszej twarzy. Zanim więc zdecydujemy się na samodzielne korygowanie linii brwi, musimy zastanowić się, jaki mamy owal twarzy. Czy twarz jest okrągła, trójkątna, a może podłużna, bo złudzenie optyczne w kształcie linii brwi kształtuje nasz wizerunek. Przy projektowaniu własnych brwi kierujemy się zasadą przeciwieństwa. Kształt brwi do okrągłej twarzy powinien nieco wyostrzyć rysy. Dlatego starajmy się nadać im kształt trójkąta, akcentując łuk wzniesienia. Z kolei twarz trójkątna wymaga lekkiego optycznego zwężenia okolicy czoła, co możemy osiągnąć, unosząc nieco brwi przy końcach. Jaki kształt brwi pasuje do kwadratowej twarzy? W tym przypadku chcemy złagodzić rysy twarzy, dlatego możemy pozwolić sobie na zaokrąglone brwi. Twarz podłużna współgra z szerokimi brwiami opadającymi na końcach. Przy owalnym kształcie twarzy najładniej wyglądają brwi naturalne, wygięte w delikatny łuk z wyraźnie cieńszymi końcami. Do wyznaczenia linii brwi potrzebujemy jedynie lusterka i pędzelka. Jak wyznaczyć kształt brwi? Musimy wytyczyć ich początek i koniec i łuk wzniesienia. Wyznaczanie kształtu brwi nastręcza czasem niemałych kłopotów. Samodzielne skorygowanie brwi może okazać się zbyt skomplikowane, dlatego warto skorzystać z podpowiedzi i pomocy profesjonalnych kosmetyczek czy wizażystek. Najczęściej to właśnie w gabinetach kosmetycznych uzyskamy odpowiedź na pytanie, jak robić ładny kształt brwi i jak dobrać kształt brwi do twarzy. Raz pokierowane przez kosmetyczkę, dużo łatwiej poradzimy sobie z nadaniem odpowiedniego kształtu brwiom.
A jak to jest z ustami? Do skorygowania kształtu ust wystarczy nam konturówka, pomadka i podkład oraz odrobinę cierpliwości. Jaki bywa kształt ust? Bywają albo za wąskie, albo za szerokie, mają nieregularne kontury czy nierówne zabarwienie. Ale wszystkie te niedostatki natury można oczywiście skorygować makijażem. Radzimy, jak to robić. Aby usta wąskie sprawiały wrażenie pełniejszych, obrysowujemy ich kontur po zewnętrznej linii, używając konturówki do ust. Następnie kontury wypełniamy odpowiednią pomadką. Przy takich ustach należy oczywiście unikać matowych szminek, które optycznie zmniejszają. Lepsze są szminki błyszczące i perłowe. Usta o nieregularnym konturze skorygujemy, jeśli górną wargę, która zazwyczaj ma nieregularny kontur, obrysujemy konturówką po zewnętrznej części w miejscach, w których jest węższa i zgodnie z konturem tam, gdzie jest pełniejsza. Wargę dolną także obrysowujemy konturówką, całość wypełniamy szminką, również w miejscach, w których warga górna jest węższa. Ustom o niewyraźnym konturze nadamy regularny kształt, jeśli górną wargę podkreślimy konturówką, akcentując jej łuk. Dolną wargę obrysujemy konturówką po jej zewnętrznej krawędzi, całość wypełnimy pomadką. Usta pełne staną się mniejsze, jeśli pokryjemy je podkładem, by oczywiście delikatnie zatrzeć ich ostry kontur. Obrysujemy je konturówką po wewnętrznej krawędzi, naniesiemy pomadkę, nie wychodząc poza linię wyznaczoną przez konturówkę. Przy takich ustach nie należy używać pomadek błyszczących i perłowych, które oczywiście powiększą optycznie usta. By wyrównać natomiast kolor ust o nierównej barwie, pokrywamy je odrobiną podkładu, obrysowujemy konturówką, na wargę nieco jaśniejszą nanosimy ciemną szminkę, a na wargę ciemniejszą jaśniejszy odcień tej samej pomadki. Zapraszam moją modelkę. Teresa ma wąskie usta i brak widocznej linii brwi. Zademonstruję Wam, jak spełniłam marzenie Teresy o wymarzonym kształcie brwi i idealnych ustach. To przechodzimy od teorii do praktyki. Pokażę w praktyce, jak wykreślić, jak wyznaczyć poprawnie brwi. Potrzebny do tego nam jest jeden pędzel i oczywiście znajomość zasad, czyli pędzel przykładamy prostopadle do końca skrzydełek naszego nosa. Pędzel ten również musi przechodzić przez wewnętrzny kącik naszego oka i to jest miejsce, w której wyznaczamy początek naszych brwi, czyli koniec skrzydełek naszego nosa, wewnętrzny kącik naszego oka.
i zaznaczamy miejsce, w którym zaczynają się nasze brwi. Kolejnym elementem, który musimy wyznaczyć, jest linia, która przechodzi od oczywiście końca skrzydełek nosa, przechodzi przez źrenicę i wyznacza ugięcie naszego łuku brwiowego. Natomiast koniec brwi wyznaczamy, przykładając pędzel do skrzydełek nosa, przeprowadzamy przez końcowy element naszego oka, czyli zewnętrzny kącik, i to jest linia, która wyznacza koniec naszych brwi. No to spróbujmy wykreślić u Teresy te brwi. Do wykreślenia tych brwi najlepszy jest taki ścięty pędzelek, który można kupić chociażby w Sephorze. Z drugiej strony ma grzybyczek, czyli takie dwa w jednym, który pomoże nam również odpowiednio wyczesać te brwi. Natomiast tym pędzelkiem ściętym w sposób bardzo, bardzo taki przyjazny i dokładny naszkicujemy brwi. Jestem zwolenniczką oczywiście cienia do brwi, bo wyrysowana kredka wygląda oczywiście zbyt sztucznie. Dla Teresy, Teresa jest ciepłym typem kolorystycznym, zastosujemy brązowy cień. Możemy go troszeczkę wzmocnić, ale na pewno on będzie brązowy. I spróbujemy według tych wykreślonych naszych zasad naszkicować, czyli zasada jest taka, że tym cieniem, który wybraliśmy dla Teresy, rysujemy po zewnętrznej linii, czyli mamy wykreśloną linię po zewnętrznej linii naszych brwi. Nie wchodzimy zbyt głęboko cieniem między włoski, dlatego że jeśli zrobimy to zbyt intensywnie, to zdecydowanie trudniej będzie ten cień z tych brwi zlikwidować. Mamy tutaj zaznaczoną linię, gdzie mamy ugięcie brwi, czyli dokładnie w tym miejscu i koniec brwi. Nie powinniśmy schodzić zbyt do dołu, gdyż wtedy powodujemy, że nasze oko robi się zbyt opadające. Widzimy już różnicę naszkicowanych naszych brwi. Poproszę Cię teraz do mnie w stronę, żebym mogła narysować dokładnie, symetrycznie tak samo.
Łatwiej ten cień dołożyć, niż go później z tych brwi usunąć, więc najpierw zdecydowanie mniej, a później dokładamy. Brwi często są, niestety rosną asymetrycznie, czyli jedna i druga jest zupełnie inna. Staramy się, żeby te brwi doprowadzić do takiego stanu, aby one rzeczywiście były jednakowe. Dobrze, popatrz Teresa. Wzmocnimy jeszcze linię ugięcia. Poproszę Ciebie jeszcze. Dobrze, mamy już wyrysowaną linię brew. Wygląda ona naturalnie, nie jest przerysowana, pasująca do analizy kolorystycznej, do typu kolorystycznego Teresy, a jednocześnie powoduje, że Teresa wygląda w nich bardzo spójnie i naturalnie.
Wyraziście.
I wyraziście w końcu, tak? Dobrze. Czyli wyrysowane brwi możemy również ułożyć jeszcze dodatkowo tym załączonym grzebykiem. Jeśli brwi są niesforne, układają się w różnych kierunkach, również możemy skorzystać z takiego super przezroczystego żelu, który te brwi może nam bardzo ładnie ułożyć i utrzymać w miejscu, w którym powinny być. Dobrze. No to przechodzimy do kolejnego elementu, którym są wąskie usta, jak również asymetria w tych ustach, czyli z jednej strony jest ta warga, z prawej strony jest lekko podniesiona, z drugiej opada. Spróbujemy teraz zastosować kontur i spróbujemy wyrównać usta, żeby one wyglądały również proporcjonalnie i żeby tą asymetrię wyrównać i żeby stały się one zdecydowanie pełniejsze. Czyli stosujemy kontur po zewnętrznej linii naszych ust, nadbudowując tą asymetrię.
I natomiast za chwilę wypełnimy ten kontur pomadką. Oczywiście i konturówka, i pomadka również musi być dobrana do typu kolorystycznego, czyli jeśli Teresa jest ciepłym typem kolorystycznym, to jej odcień ust będzie w kolorze bardziej brzoskwiniowym niż różowym. W związku z tym dobrałam taką konturówkę i za chwilę wypełniamy również pomadką, która jest dobrana do typu kolorystycznego Teresy. Konturówka powoduje, że nasza pomadka utrzymuje się na miejscu i dodatkowo bardzo ładnie wykreśla kontur i oczywiście niweluje problem, czyli asymetrię ust Teresy. Dobrze, przymknij. Czyli usta w kolorze ciepłym, wyrównana asymetria. Pomadka nie jest matowa, jest lekko błyszcząca. Usta Teresy są już wymalowane. Brwi nadały pięknego kształtu naszej twarzy. A jak ty, Tereso, czujesz się, mając nowe usta i nowe brwi?
Bardziej wyraziste spojrzenie przy tych brwiach. Nie chowają mi się, nie zaniżają. Uśmiech ładny, usta ładnie pomalowane. Podoba mi się.
Dziękuję Tobie, Tereso. Dziękuję również Państwu, że byliście z nami.
Dziękuję.
W następnym odcinku już będzie cały makijaż krok po kroku. Zapraszam.